Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 1/8 finału Pucharu Polski, w którym Wiślacy zagrają z Motorem Lublin. Z nami jest trener Radosław Sobolewski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Zawodnicy niedostępni na to spotkanie to Jakub Błaszczykowski, Alan Uryga, Zdenek Ondraszek, a pod znakiem zapytania stoją występy Konrada Gruszkowskiego i Momo Cissé. Tyle z naszej strony. Słowem wstępu zapraszamy do zadawania pytań. Bartosz Karcz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak naprawdę to ostatni tydzień oficjalny w tym roku. Mówię tutaj o dwóch oficjalnych meczach, jakie wam zostały do rozegrania. Czy w związku z tym będzie pan stosował metodę rotacji, co często się dzieje w Pucharze Polski, czy idziecie takim rytmem, że skoro zostały dwa mecze, to rzucamy wszystko co najlepsze na te dwa spotkania, żeby po bardzo słabym roku dla Wisły zakończyć go mimo wszystko jakimś przyjemniejszym akcentem?
Czy wyjdziemy optymalnym składem? No to tak naprawdę by trzeba było całościowo odpowiedzieć na to pytanie, bo tak naprawdę już poprzednicy nie mogli gdzieś tam korzystać z optymalnego składu, biorąc pod uwagę te naprawdę ciężkie kontuzje, które przytrafiły się niektórym naszym zawodnikom. Jeżeli chodzi o tu i teraz, na pewno chcemy awansować i wyjdzie taki skład, który ma nam to zapewnić. Czy to wyjdzie ten najlepszy według opinii, właśnie według której opinii, to trzeba by było oceniać, kto dla jednego kibica, dla jednego człowieka dany zawodnik na danej pozycji jest optymalny, dla innego drugi. To ciężko też gdzieś tam się odnieść. Natomiast jedno jest pewne, chcemy awansować i wyjdzie, mam nadzieję, taki skład, który będzie po ostatnim meczu bardzo, bardzo wkurzony tak sportowo i będzie chciał osiągnąć jak najlepszy rezultat. Też trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz, że to jest mecz pucharowy. Tak jak w przypadku ostatniego meczu może potrwać 120 minut i te wartościowe zmiany na pewno będą bardzo istotne. Tak jak było właśnie w tym ostatnim meczu z Puszczą, chociażby wchodzący z ławki Luis czy Angel. Po dwójkowej akcji padła bramka właśnie dla nas na 2-1, więc wyjdą zawodnicy, którzy muszą być świadomi, że jedynym celem jest awans do kolejnej rundy, a zmiennicy wchodząc z ławki muszą dać jak najwięcej zespołowi.
Bartosz Karcz.
Zapytam o obsadę bramki, bo wcześniej było tak, że tą jedynką był Mikołaj Biegański w lidze, w Pucharze bronił Kamil Broda, ostatnio Kamil Broda broni również w lidze, to czy na zasadzie odwrotności teraz zobaczymy Mikołaja w bramce?
W tym meczu wystąpi Mikołaj Biegański w bramce.
Jarosław Kowal.
Dzień dobry, panie trenerze. To ja też zapytam o te dwa ostatnie mecze już w pakiecie. Czy ma pan takie wrażenie, albo czy myśli pan, że te mecze jeszcze o czymkolwiek mogą zadecydować w kontekście tego, co się zimą w klubie wydarzy? Myślę, no albo zostawmy to pytanie otwartym po prostu. I czy też wie pan już, albo czy już może jakieś decyzje zapadły co do tego, jak chciałby pan, aby kadra pana drużyny wyglądała na kolejną rundę, na ile się ona zmieni? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o te dwa ostatnie spotkania, oczywiście, że to są mega istotne spotkania z mojej perspektywy. Spotkania, które chcemy wygrać i no będą miały no duże znaczenie, bo chociażby przejście do kolejnej rundy to jest jedna rzecz, ale również 3 punkty w lidze, które gdzieś tam nie oddalą, inaczej nie zdobywając tych 3 punktów, na pewno gdzieś to będzie, oddalimy się mocno od szóstki, zdobywając te 3 punkty będzie cały czas realna szansa na awans i te dwa spotkania są niesamowicie, niesamowicie dla nas ważne. Jeżeli chodzi o kształt kadry, no to nie chciałbym tutaj nic mówić przed zakończeniem rundy. No też wydaje się, że ten mecz pucharowy też może dać pewne odpowiedzi co do przyszłości. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że jakiekolwiek zmiany kadrowe, no to najpierw musi ktoś tutaj przyjść i wtedy będziemy gdzieś tam wymieniać pewne ogniwa na danych pozycjach, na których nam najbardziej to zależy. No ale najpierw no, musimy znaleźć odpowiednich kandydatów i kandydatów, którzy będą chcieli tu przyjść, żeby cokolwiek zmieniać kształt naszej kadry, jeżeli chodzi o personalia. <clears throat>
Bartosz Karcz.
Chciałem zapytać o dość istotnego piłkarza w pana kadrze, Michała Żyro. Na czym polega z nim problem, że on ostatnio w dwóch meczach zagrał po 3-4 minuty, w ostatnim, kiedy goniliście wynik, nie wyszedł na boisko wcale. Czy on jest w tak słabej dyspozycji, czy coś innego się za tym kryje?
Nie, nic tutaj się nie kryje. Okej, Michał Żyro nie wystąpił, ale szanse, jeżeli chodzi o zmienników, dostało 5 zawodników, czyli limit zmian został wykorzystany. Szansę dostali inni, żeby się pokazać z jak najlepszej strony, żeby popchnąć grę naszego zespołu do przodu. Natomiast jeżeli chodzi o Michała, no jednak musimy mieć z tyłu głowy świadomość, że Michał był bardzo długo wyeliminowany z treningów i ja też muszę gdzieś umiejętnie wprowadzać go w obciążenia i to treningowe, ale również meczowe, aby pewne rzeczy, no, że tak powiem, nie nawróciły się, nie powróciły te kłopoty zdrowotne.
Jak na razie to się udaje. Wydaje mi się, że też gdzieś tam wychodzimy z tych kontuzji i gdzieś ten akcent treningowy, który zaproponowaliśmy zespołowi, jest skuteczny. Już nie mamy takich typowo mięśniowych kontuzji, jedynie no mechaniczne, czy to w przypadku Gruchy, który się zderzył, później gdzieś tam mocno skręcił i naciągnął mięsień, czy też Momo, który podczas, można powiedzieć, ulewy no, nie skoordynował swojego biegu i mocno, bardzo mocno się rozjechał. I tu gdzieś tu zadecydowały te warunki atmosferyczne. Więc na pewno no, Michał, tak jak mówiłem zawsze, jest bardzo ważną częścią tego zespołu. No, natomiast ja muszę no, działać umiejętnie, żeby nie zrobić mu krzywdy, biorąc pod uwagę to, że naprawdę był bardzo długo wyłączony z treningu.
Michał Knura.
Trenerze, kiedy jakiś czas temu było losowanie, no to przyznał pan szczerze, że o Motorze jeszcze niewiele wie, bo trudno wszystko śledzić, teraz zapewne wiecie dużo więcej, więc czego się po tej drużynie spodziewać i takie pytanie, czy po sobotnim meczu Garbarni też pan do trenera Musiała może zadzwonił, bo oni grali i trochę wskazówek przekazał.
Z trenerem musiałem, od razu powiem, że nie rozmawiałem, ale w kontakcie są, można powiedzieć, moi sztabowcy, to jest jedno. Jeżeli chodzi o Motor, no na pewno zespół, który gra 4-3-3, bardzo mocnym pressingiem, wychodzą bardzo wysoko na zespół przeciwny. Przynajmniej tak jest w drugiej lidze. Śledząc konferencję Gonzalo, wnioskuję, że raczej nic nie ma zamiaru na ten mecz zmieniać, więc oczekujemy tego, że naprawdę wyjdą do nas wysoko i z naszej perspektywy to będzie najważniejsze, jak będzie wyglądało nasze budowanie, nasze atakowanie pod taką silną presją zespołu przeciwnego i w tym na to na pewno uczulaliśmy zawodników, że tą presję bezapelacyjnie musimy wytrzymać i odeprzeć tą silną obronę przeciwnika. Więc tutaj najbardziej to właśnie, jeżeli chodzi o charakterystykę Motoru, to jest to, że taki bardzo agresywny, bardzo, można powiedzieć, mobilny, wysoki pressing.
Grzegorz Wojtowicz.
Trenerze, jeszcze chciałem zapytać o reakcję po tym meczu sobotnim, bo tak do tej pory, gdy pan został trenerem, raczej się starało w swoich wypowiedziach, przynajmniej pan starał budować się taki pozytywny przekaz dla piłkarzy, podbudowywać ich, natomiast no, też się zastanawiam, czy nie przyszedł też taki moment, żeby trochę, nie wiem, mówię, że walnąć pięścią w stół, ale też trochę inaczej zareagować na pewne sytuacje, no bo też no, zawodnicy, którzy mieli być liderami drużyny, którzy mają bardzo wysokie kontrakty ekstraklasowe, popełniają juniorskie błędy.
Kibice naprawdę już mają dość oglądania tego i tłumaczenia się, a jakby nie ten błąd, to byśmy wygrali. No po prostu takich zachowań jak Kolej czy przy drugiej bramce, no po prostu muszą być chyba jakieś konsekwencje, no bo można piłkarzy głaskać, podbudowywać ich, ale też w pewnym momencie oni też, to oni grają i to oni przegrywają mecze, a nie trener czy zarząd klubu.
Panie redaktorze, no najkrócej jak mogę. A skąd pan wie, że tak nie jest?
Znaczy nie, ja pytam o to, czy to jest moje pytanie, nie mówię.
Aha, no to nie, no to aha, okej. No to dobrze, no to ja powiem w ten sposób. No, na zewnątrz może to wygląda w ten sposób, no jak pan to odbiera, znowu gdzieś tam opinia. Natomiast no, wewnątrz rozmawiamy sobie naprawdę bardzo, bardzo mocno i tutaj nie ma taryfy ulgowej, czy ktoś jest gwiazdą tego zespołu, chociaż dla mnie największą gwiazdą zespołu jest sam zespół. I tutaj, żeby była jasność, no konsekwencje są wyciągane, tylko nie wiem, o jakich konsekwencjach pan mówi, bo to też...
Nie wiem, no są różne konsekwencje, można, nie wiem, trafić na ławkę, wypaść z kadry pomeczowej, dostać karę finansową.
Okej,
No, jakiś tam trener ma pakiet różnych.
okej, dobrze. No to część z tego pakietu został wykorzystany, zostanie wykorzystany lub został wykorzystany. Proszę mieć świadomość, że to oczywiście no, buduje dobrą tutaj, chcę atmosferę wokół zespołu, też gdzieś tam staram się za każdym razem piłkarzy wspierać i myślę, że oni to czują i państwo to tutaj czujecie. No natomiast kiedy no, przydarzy się komuś błąd, no to też muszę umiejętnie zareagować, no bo czasami trzeba pogłaskać, a czasami no, trzeba niestety skorzystać z tego pakietu.
Bartosz Karcz.
Tak, jesteśmy już w tej kwestii, nazwijmy to mentalnej, koncentracji i tak dalej, to czy będziecie bardzo mocno uczulać zawodników na to, żeby, no, mówiąc wprost, nie zlekceważyli przeciwnika, bo historia trzech ostatnich występów Wisły w Pucharze Polski w trzech ostatnich edycjach jest, no może użyję mocnych słów, takim szlakiem hańby, można powiedzieć, gdzie z trzecioligowcami przegrane mecze, no coś, co się nie powinno wydarzać. Ja wiem, że tu jest tylko jedna różnica klasy, znaczy rozgrywkowej, no ale czasami się może wkraść w głowy zawodników takie przekonanie, że my jesteśmy wyżej, to pójdzie lekko, łatwo i przyjemnie.
Oczywiście z jednej strony ja jako trener, ale również cały sztab uczulamy zawodników, żeby tu absolutnie nikt sobie nie pomyślał, że to jedziemy sobie na jakąś wycieczkę i będzie lekko, łatwo i przyjemnie, wręcz przeciwnie, nastawiamy się na bardzo ciężki bój. To też świadczy o tym, że to, co mówiłem i przedstawiałem gdzieś tam zespół Motoru, że to będzie naprawdę pressing, myślę, wydaje przez 90 minut presja na nas, jeżeli chodzi o to, kiedy będziemy w posiadaniu piłki, ale z drugiej strony też myślę, że piłkarze też mają sami świadomość, bo wielu z nich no, przeżyło przynajmniej ostatni ten mecz pucharowy z Olimpią Grudziądz. I jeszcze pamiętają, jak wygląda atmosfera, jak wygląda nastrój po przegraniu takiego meczu i jaka może być również, jaka jest reakcja kibiców po odpadnięciu z gdzieś z niżej notowanym rywalem.
Bartosz Karcz, tak?
Bo tak jak zaczęliśmy, że to ostatni tydzień, to co <laughs> tydzień o to pytamy, ale może już pan trener nam uchyli rąbka tajemnicy, jak będzie wyglądał ten czas po Sandecji, bo plany są już z tego co wiem dość no, realizowane, o tak, sparingów i tego, do kiedy będziecie trenować.
Po Sandecji tak naprawdę będą 2 dni wolnego. Natomiast trenujemy do 3 grudnia. W tym czasie rozegramy 2 mecze sparingowe. Jeden mecz sparingowy na wyjeździe ze Stalą Mielec i drugi mecz sparingowy już w Myślenicach rozegramy z Górnikiem Łęczną i zakończymy tak naprawdę 2 grudnia, 3 zakończymy, natomiast jeszcze zagramy grę wewnętrzną 2 grudnia, więc takie 3 mecze, można powiedzieć, no, sparingowe będą rozegrane. Później zawodnicy dostaną 2,5 tygodnia wolnego. Dostaną również rozpiskę indywidualną, każdy dostanie, co ma robić w czasie świątecznym. Spotykamy się 3 stycznia i rozpoczynamy przygotowania już do rundy wiosennej.
Uściślając ze Stalą Woli to Żurowski.
Tak.
Są jeszcze pytania? Nie ma. W takim razie dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie.